Pedałem.
Nie no, nie mów tak, Jasper.
No co masz zapisane? Jestem pedałem, przyznaję się, 58, 50, 85.
Nie no, tak to nie, Jasper, tak to nie mam napisane.
Przyznałeś się. Nie uśmiechaj się, bo to już jest wiadomo, że uśmiechaniem i śmianiem się nic nie działa.
Nie, nie, nie.
Przyznaję się.
Nie jestem pedałem.
Jesteś pedałem.
<laughs> Czemu tak mówisz, Jasper? Nie jestem pedałem.
Bo jesteś, bo zapisane na koszulce.
Nie jestem pedałem, tu pisze Tommy Hilfiger. New.
Tak, na pewno, że jestem pedałem, przyznaję się do tego.
New York.
85.
Jasper. Nie piszę tak.
Piszę tak. Przyznałeś się, Pedzio.
Ej, no ale... Nie no, to niemiłe jest akurat.
Przyznałeś się, jesteś Pedzio. Żegnam. <laughs> Ja go trzymałem. Siema.